Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój kot wpatruje się w pustkę, jakby widział duchy? Albo co to znaczy, kiedy zaczyna biegać jak szalony po domu bez wyraźnego powodu? Zachowania kotów mogą być prawdziwymi zagadkami dla wielu opiekunów, ale uwierz, zawsze jest powód takich zachowań. Dziś rozszyfrujemy niektóre z najbardziej tajemniczych zachowań kotów i ujawnimy, co naprawdę próbują nam powiedzieć. Przygotuj się na zrozumienie kociego świata jak nigdy dotąd. Pierwszym zachowaniem, które zbadamy, jest słynne zoomies, szalone biegi. Czym są zoomies? Zoomies to momenty, gdy kot wydaje się być opętany nagłą energią, biegając po domu z dużą prędkością, wykonując ostre skręty, skacząc po meblach i czasami wydając podekscytowane dźwięki. Krótko mówiąc, to moment, gdy twój kot szaleje w uroczy i energiczny sposób. Koty, nawet domowe, są z natury drapieżnikami. Kiedy spędzają długie okresy bez uwalniania energii, jak podczas snu, gromadzą energię, którą trzeba wydatkować. To zachowanie jest szczególnie powszechne u kotów, które nie mają wystarczającej aktywności w ciągu dnia, więc po długich drzemkach wchodzą w tryb łowiecki, aby wydatkować energię. Zoomies to także sposób na ćwiczenia dla kotów. W środowisku zewnętrznym miałyby więcej okazji do biegania i polowania, ale w domu te wybuchy aktywności są sposobem na utrzymanie ich ciał aktywnymi i zdrowymi. Nawet starsze koty mogą czasami wykazywać zoomies, choć częstotliwość może zmniejszać się z wiekiem. Jeśli twój kot doświadczył czegoś, co go zaniepokoiło, jak obcy gość lub głośny hałas, może rozładować to napięcie biegając jak błyskawica. Zachowanie to może też wystąpić, gdy twój kot czuje ulgę po stresującym momencie, jak po skorzystaniu z kuwety lub wyjściu z kryjówki. Jeśli zauważysz, że zoomies występują o podobnych porach, może to być znak, że twój kot podąża za swoim naturalnym zegarem biologicznym. Wielu opiekunów zgłasza, że ich koty mają zoomies tuż przed snem lub w środku nocy. To może być sposób na wydatkowanie energii przed nocnym odpoczynkiem. Często koty próbują zwrócić uwagę opiekunów w tym czasie, biegając po sypialni, skacząc na łóżko lub przynosząc zabawki. Upewnij się, że twój kot ma codzienne okazje do wydatkowania energii. Zabawy z wędkami, zabawkami imitującymi zdobycz i gry w gonienie są świetne, aby pomóc ukierunkować energię. Zapewnij stymulujące środowisko dla swojego kota z półkami do wspinania, drapaczkami i kryjówkami. To pomoże zmniejszyć momenty nagromadzonej energii. Jeśli zoomies są nadmiernie częste lub związane z innymi dziwnymi zachowaniami, jak kompulsywne lizanie lub nadmierna wokalizacja, może to być znak stresu lub nudy.
Miauczenie. Koty miauczą, aby się z nami komunikować, ale co próbują nam powiedzieć? W przeciwieństwie do psów, koty rzadko miauczą między sobą, z wyjątkiem kociąt wołających swoje matki. Każdy kot ma spersonalizowany słownik miauczenia, dostosowany do interakcji z tobą. Dlatego zwracaj uwagę na wzorce. Długie i uporczywe miauczenie? Wyższe dźwięki mogą wskazywać na dyskomfort, ból lub stres. Zwróć uwagę, jeśli ton miauczenia nagle się zmieni. Dźwięki jak syczenie lub świst są wyraźnymi sygnałami ostrzegawczymi lub obronnymi. Jeśli twój kot syczy, czuje się zagrożony lub niekomfortowo. To zachowanie jest powszechne w sytuacjach konfliktu z innymi kotami lub gdy coś go przestraszy. Krótkie i powtarzające się miauczenie? Być może chce uwagi lub zabawy. Kiedy kot miauczy krótko i łagodnie na twój widok, to zazwyczaj cześć lub prosta prośba o uwagę lub pieszczoty. Czy twój kot ma specyficzne miauczenie, którego używa, gdy czegoś od ciebie chce? Podziel się w komentarzach. Jak rozmawiać z twoim kotem? Odpowiadanie na miauczenie i obserwowanie reakcji twojego kota może pomóc w stworzeniu wzajemnego zrozumienia. Używaj spokojnych tonów do uspokajania i energicznych tonów do zapraszania do zabawy. Spróbuj naśladować łagodne miauczenie i zobacz, jak twój kot reaguje. Kocia mowa ciała. Koty komunikują się w dużej mierze poprzez mowę ciała, a jednym z głównych sygnałów jest powolne mruganie i intensywne spojrzenie. Gdy kot powoli mruga, pokazuje zaufanie i uczucie, wskazując, że czuje się z tobą bezpiecznie. Odpowiadanie na ten gest może wzmocnić więź. Z drugiej strony, stałe spojrzenie może reprezentować ciekawość lub, w zależności od kontekstu, sygnał ostrzegawczy lub wyzwanie. Jeśli twój kot obserwuje ciebie lub obiekt ze spokojnym, skoncentrowanym spojrzeniem, może być po prostu ciekawy. Ogon również ujawnia emocje. Wyprostowany ogon z lekkim wygięciem wskazuje na zadowolenie lub pewność siebie, podczas gdy szybkie ruchy sugerują irytację. Nisko opuszczone i skulone ogony pokazują strach lub niepokój, a nastroszony ogon jest sygnałem maksymalnego alarmu w obliczu zagrożenia. Obserwując te zachowania, możemy lepiej zrozumieć, co koty próbują przekazać i wzmocnić naszą relację z nimi. Uszy skierowane do przodu oznaczają ciekawość lub zainteresowanie. Uszy spłaszczone na boki lub do tyłu wskazują na strach lub agresję. Zrelaksowane wąsy pokazują spokój, podczas gdy napięte i odciągnięte do tyłu wąsy sygnalizują czujność lub napięcie.
Zabawy i polowanie. Koty, nawet udomowione, zachowują silny instynkt łowiecki. To zachowanie, sięgające ich dzikich przodków, jest widoczne w różnych codziennych sytuacjach i jest kluczowe dla ich dobrostanu psychicznego i fizycznego. Zabawy symulujące polowanie pomagają kotom uwolnić energię, wyostrzyć refleks i zaspokoić ich naturalne potrzeby pościgu. Instynkt łowiecki – niezbędna stymulacja. Aby utrzymać swojego kota stymulowanego, zapewnij zabawki, które się poruszają lub które może ścigać, jak wędki z piórami lub zabawki mechaniczne. To naśladuje ruch zdobyczy i budzi instynkt łowiecki. Regularne zabawy są niezbędne, aby zapobiec nudzie lub niepokojowi kotów, pomagając w zdrowy sposób wydatkować nagromadzoną energię. Aktywności związane z polowaniem i zabawą nie tylko sprawiają, że kot jest szczęśliwszy, ale także pomagają utrzymać go w dobrej formie fizycznej, zapobiegając otyłości i innym problemom zdrowotnym. Jeśli twój kot ma zwyczaj chować się w kątach i wyskakiwać z zaskoczenia, gdy przechodzisz, demonstruje zachowanie drapieżnicze. Dzieje się tak, ponieważ w naturze koty polują z zasadzki, obserwując i czekając na odpowiedni moment do ataku. Ponadto to zachowanie może być formą zaproszenia do zabawy, szczególnie jeśli twój kot atakuje delikatnie bez ranienia. To sposób na uwolnienie nagromadzonej energii i jednocześnie zabawną interakcję z tobą lub innymi zwierzętami. Zapewnij bezpieczne miejsca do ukrycia się, jak tunele lub pudełka, i uczestnicz w zabawach, pomagając wzmocnić więź i zapewnić chwilę radości i ćwiczeń. Postawy i sygnały dźwiękowe. Ogon owinięty wokół łap. Kot z ogonem spokojnie owiniętym wokół ciała jest zrelaksowany i zadowolony. Niskie dźwięki jak warczenie wskazują na dyskomfort lub ostrzeżenie. Szanuj przestrzeń swojego kota w takich sytuacjach. Czy słyszałeś kiedyś, jak twój kot wydaje dziwny dźwięk, którego nie rozumiałeś? Opisz nam. Wskazówki do lepszego zrozumienia twojego kota. Obserwuj konteksty. To samo zachowanie może mieć różne znaczenia. Twórz codzienne momenty połączenia, aby zacieśnić więź i lepiej zrozumieć unikalny język twojego kota. Teraz, gdy masz w rękach koci słownik, twoje dni z kotem będą jeszcze pełniejsze zrozumienia i połączenia. Jeśli podobały ci się te wskazówki, zostaw polubienie i podziel się z innymi miłośnikami kotów. I nie zapomnij subskrybować kanału, aby otrzymywać więcej treści o niesamowitym kocim świecie. Do następnego razu!